Dzień dobry, w dzisiejszym Na Poboczu Ford Mustang Mach-E, Maserati Alfieri oraz Audi e-tron Sportback. Zaczynamy! Zgodnie z najnowszymi doniesieniami Mercedes wykonuje ostatnie szlify nadchodzącej nowej generacji crossovera Mercedesa G L A. Pojazd ma zostać zaprezentowany szerszej publiczności już za kilka tygodni. Wiemy coś więcej na temat przyszłego modelu. Z racji na fakt, że G L A od początku nie należał do dużych samochodów, również teraz znajdzie się w segmencie kompaktowych crossoverów. Mierzyć ma na dodatek o dwadzieścia milimetrów mniej na długość, przy tym szczęśliwie rozstaw osi wzrósł do dwóch i siedmiu dziesiątych metra. To odbije się na większej ilości miejsca dla pasażerów, szczególnie tylnej kanapy. Ci również mogą liczyć na więcej miejsca nad głową, gdyż nowa generacja G L A będzie dysponować wyższym nadwoziem. Dzięki temu z zewnątrz auto będzie teraz wyglądać bardziej jak crossover, a nie jak w przypadku poprzednika uterenowiony hatchback. W gamie benzyniaków znajdą się jeden trzy sto sześćdziesiąt pięć koni oraz dwa zero dwieście dwadzieścia osiem koni. W gamie jednostek wysokoprężnych natomiast jeden pięć sto szesnaście koni, dwa zero sto pięćdziesiąt oraz sto dziewięćdziesiąt koni. Nieco później do gamy dołączy zapewne wariant plug-in hybrid oraz wersja A M G. Przyszłe G L A trzydzieści pięć A M G z pewnością otrzyma turbo doładowaną jednostkę dwulitrową o mocy trzystu sześciu koni oraz czterystu niutonometrów. G L A czterdzieści pięć natomiast dysponować będzie dwulitrowym silnikiem o mocy trzystu osiemdziesięciu siedmiu koni oraz czterystu osiemdziesięciu niutonometrów. Pojawi się też najbardziej sportowy G L A czterdzieści pięć S o mocy czterystu dwudziestu jeden koni oraz czterystu dziewięćdziesięciu ośmiu niutonometrów. Na drugim końcu palety napędów czeka G L A pięćdziesiąt pięć A M G E Q Power Plus. Choć jeszcze nie jest to potwierdzone, można już zdradzić, że będzie dysponować dzięki dwustutrzydziestokonnemu silnikowi elektrycznemu na tylnej osi oraz silnikowi spalinowemu nieprawdopodobną mocą około sześciuset koni mechanicznych. Możliwym jest też G L A w wersji czysto elektrycznej pod nazwą E Q A, byłby to mniejszy brat E Q C. Podobno w przyszłości mają być dostępne dwie wersje, dwieście cztery konie z napędem na przód oraz trzysta osiemdziesiąt koni z napędem na obie osie i większym akumulatorem zapewniającym do pięciuset kilometrów zasięgu na jednym ładowaniu. Już oficjalnie wiadomo, że produkcyjna wersja nowego Audi e-tron Sportback zostanie oficjalnie zaprezentowana podczas targów w Los Angeles. Oprócz niej pokazane zostanie też R S Q osiem. Z tej okazji niemiecki producent wrzucił do sieci zdjęcie prezentujące kawałek reflektora nowego elektrycznego samochodu, zdradzające, że pojazd otrzyma nowe światła Digital Matrix nowej generacji. Do tej pory mogliśmy zobaczyć, jak będzie wyglądać przyszły samochód dzięki zdjęciom z testów na zielonej pętli. Prototypy były co prawda zamaskowane, ale dało się poznać przyszłe kształty samochodu. Ma to być po prostu bazowy e-tron z nieco opadającą linią dachu, dokładnie tak jak w suwach w stylu coupé. Producent z Ingolstadt twierdzi, że samochody będą dysponować tą samą jednostką napędową i tym samym zasięgiem. Produkcja ma odbywać się w Brukseli. Wspomniany natomiast R S Q osiem jest właścicielem najnowszego rekordu toru wśród S U V na zielonej pętli.
Potężny model napędzany jest czterolitrową jednostką benzynową T F S I Twin Turbo V osiem z czterdziestoośmiowoltową instalacją elektryczną oraz systemem dezaktywacji cylindrów. Generuje moc sześciuset koni mechanicznych oraz osiemset niutonometrów momentu obrotowego. Audi S cztery w wersji po liftingu finalnie trafiło do Europy. Niezawodne Abt Sportsline zabrało się również za ten model, nieco go podrasowując. Najbardziej wyraźną zmianą jest sterownik silnika, który pozwolił wyciągnąć z trzylitrowej jednostki V sześć T D I dodatkowe trzydzieści siedem koni oraz sześćdziesiąt niutonometrów. Po wyjeździe z fabryki ten model ma trzysta czterdzieści siedem koni oraz siedemset niutonometrów i przyspiesza do setki w czasie czterech i dziewięciu dziesiątych sekundy. Teraz wartość ta zmniejszyła się do czterech i siedmiu dziesiątych sekundy. Zmieniono też zawieszenie samochodu. Obniżony jest z przodu i tyłu od piętnastu do czterdziestu milimetrów. Zmieniono również stabilizatory. Po zmianie układu jezdnego Abt Sportsline osadziło S cztery na dwudziestocalowych aluminiowych kołach z serii G R z czarnym matowym wykończeniem. Nie znajdziecie w tym egzemplarzu żadnych modyfikacji we wnętrzu S cztery. Model ten można co prawda spersonalizować za pomocą różnych dodatków z włókna węglowego i skóry. Elektryczny crossover inspirowany Fordem Mustangiem otrzymał już oficjalną nazwę, a mianowicie Mustang Mach-E. Oficjalna prezentacja tego samochodu odbędzie się siedemnastego listopada podczas pokazu na targach w Los Angeles. Producent od razu rozpocznie przedsprzedaż tego samochodu. Każdy, kto będzie chciał zarezerwować jeden egzemplarz, musi wpłacić na konto producenta pięćset dolarów. Auto trafi natomiast do sprzedaży w przyszłym roku. Ma cechować się według W L T P zasięgiem równym pięćset dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. W ten sposób stanie się groźnym konkurentem dla Jaguara I-Pace oraz przyszłej Tesli Model Y. W sprzedaży pojawią się warianty z napędem na tył oraz na cztery koła w różnych wersjach mocy. Na targach w Los Angeles również Mini zaprezentuje swój nowy ważny model, a mianowicie John Cooper Works G P. Samochód już teraz nazywany jest najszybszym Mini w historii z homologacją drogową. Ten hot hatch dysponuje dwulitrową jednostką Twin Power, czterocylindrową o mocy ponad trzystu koni mechanicznych. Silnik będzie z pewnością sprzężony z automatem, a natomiast o manualnej przekładni jeszcze nic nie wiadomo. Produkcja Mini J C W G P zostanie ograniczona do ilości trzech tysięcy egzemplarzy. Na tych samych targach zostanie pokazana też w pełni elektryczna wersja o mocy stu dziewięćdziesięciu koni oraz dwustu siedemdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. Na pokładzie znajdzie się natomiast bateria o pojemności prawie trzydziestu trzech kilowatogodzin. Pierwsza setka ma się pojawiać na prędkościomierzu po sześciu i dziewięciu dziesiątych sekundy. Zasięg będzie oscylować od dwustu trzydziestu pięciu do dwustu siedemdziesięciu kilometrów.
Ewidentnie przy projektowaniu obecnej generacji Alfy Romeo Giulia wyjątkowo się postarano. Auto wyróżnia się emocjonalną linią i wyjątkowymi kształtami. Emanuje iście włoskim charakterem. Wygląda zupełnie inaczej od swoich japońskich, brytyjskich, francuskich czy niemieckich konkurentów. Można założyć na podstawie ostatnich doniesień, że F C A nie zrezygnuje z produkowania tego modelu. Co prawda sprzedaż nie jest zachwycająca, ale zmiany w przebudowywanym koncernie nie ma sensu zaczynać od usuwania wszystkich świadków poprzednich rządów. Producent będzie chciał zastąpić Giulię nowym modelem do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdyż obecny model został wprowadzony do produkcji w dwa tysiące piętnastym. Jest jednak całkiem możliwe, że nowy model nie będzie nawet sedanem. Miejmy tylko nadzieję, że nie stanie się crossoverem lub S U V-em. Alfa Romeo nie jest zadowolona ze sprzedaży tego modelu i zastanawia się nad zmianą typu nadwozia. Zgodnie z ostatnią wiadomością zakończono już produkcję modelu Maserati Gran Turismo oraz Gran Cabrio. Włosi nie zamierzają jednak zwalniać i szykują się do debiutu wyczekiwanej nowości, a mianowicie Maserati Alfieri. Auto zostało zaprezentowane w dwa tysiące czternastym roku, także chwilę włoska firma potrzebowała, żeby podjąć decyzję o produkcji tego samochodu. Producent skupia się teraz całkowicie na wdrożeniu nowego samochodu, który podobno jest bliski ukończenia. Miejmy tylko nadzieję, że względem prototypu zaprezentowanego sześć lat temu będzie jednak się różnił technologią oraz wnętrzem, bo w przeciwnym razie znów będzie to samochód odstający od konkurencji. Auto ma być przełomowe z uwagi na elektryczny wariant. Nie jest pewnym, czy zostanie ona pokazana od razu przy debiucie samochodu, czy dopiero później. Na pewno dostaniemy również wariant P H E V. Nie ma co liczyć również na silnik V osiem, gdyż zostanie on zastąpiony V sześć z Giulii Quadrifoglio. Odświeżona Toyota C H R wjeżdża na polski rynek już nieco droższa. W gamie pojawił się jednak nowy silnik o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych. Podstawowy wariant Comfort wyceniono na dziewięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych i znajdziecie w nim siedemnastocalowe aluminiowe koła, ośmiocalowy ekran systemu multimedialnego, dwustrefową klimatyzację, Bluetooth i kamerę cofania. Wyżej znajduje się Style, dostępny od kwoty dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. Tu pojawiają się felgi o rozmiarze osiemnastu cali, przyciemniane szyby z tyłu, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, chromowane obwódki szyb, elektrochromatyczne lusterko wsteczne, podgrzewanie foteli i kierownicy. Kolejną wersją jest Exclusive, oferowany tylko z silnikami hybrydowymi jeden dwa sto dwadzieścia dwa konie oraz dwa zero sto osiemdziesiąt cztery konie. Ofertę zamykają wersje Selection oraz Premier Edition. Pod maską Toyoty C H R znajdziemy teraz trzy silniki: jeden dwa turbo sto szesnaście koni, jeden osiem sto dwadzieścia dwa konie oraz dwa zero sto osiemdziesiąt cztery konie. Choć w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w Bielsku-Białej rozpoczęto produkcję Fiata, który zmotoryzował całą Polskę, a mianowicie Fiata sto dwadzieścia sześć P, to nie był to pierwszy pomysł na mały, tani samochód. W latach czterdziestych dwudziestego wieku w Europie zyskały popularność tak zwane mikrosamochody. Również u nas zbudowano kilka samochodów tego typu i obok znanego wszystkim Mikrusa M R trzysta był też rozkosznie nazwany Smyk.
Pojazd powstał w Warszawskim Biurze Konstrukcyjnego Przemysłu Motoryzacyjnego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Otwierany był podobnie jak mikrosamochód B M W Isetta od przodu, mieścił dwie osoby dorosłe i dwójkę dzieci. Napędzany był silnikiem z motocykla Junak o pojemności trzystu czterdziestu dziewięciu centymetrów sześciennych i mocy piętnastu koni. Otrzymał jeszcze dmuchawę i prądorozrusznik. Całkowita masa tego pojazdu wynosiła czterysta siedemdziesiąt kilogramów, a rozpędzał się do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Miał cztery biegi do jazdy w przód oraz cztery biegi do jazdy w tył. Powstało około dwadzieścia cztery prototypy smyków. Dziękujemy za Waszą dzisiejszą obecność, subskrybujcie kanał i do zobaczenia następnym razem.